Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom, dzień dobry majówkowo, ale tutaj na straży Marek jak zawsze, Marek Kozubel, informacje z frontu. Dzień dobry.
Witam Mateuszu, pozdrawiam słuchaczy.
U nas słońce, pytanie, czy słonecznie na Ukrainie, czy już błoto nieco wysycha, jaka sytuacja na wschodzie?
No, szczerze mówiąc, pogody za szczególnie nie sprawdzałem, ale no już teraz, jeżeli chodzi o Ukrainę, no to w maju wchodzimy w ten okres bardziej suchych dni, będzie mniej opadów. Czy w najbliższych dniach grunt podeschnie wystarczająco, aby nie trzeba było kanalizować uderzeń wzdłuż dróg? No to jest pytanie, raczej pewnie nie tak szybko. Jeżeli z kolei chodzi o sytuację na polu bitwy, no to tutaj oczywiście najbardziej gorąca sytuacja jest pod Bachmutem, ale poza tym wiadomo, standardowo Awdijiwka, Marinka, toczą się walki, ale bardziej takie pozycyjne z kolei w lasach na zachód i południe od miasta Kreminna. No ale jeżeli chodzi o jakieś zmiany istotne, to największe są oczywiście tutaj w zachodniej części Bachmutu. Jak widzimy, tutaj Ukraińcy w pełni kontrolują mniej niż 10% terenu zabudowanego miasta. Spora część też, jak widzimy, jest w tej strefie szarej, czyli ten teren jest uważany za strefę kontestowaną, niczyją, aczkolwiek można powiedzieć jedną rzecz. Jeżeli chodzi o tą linię frontu, to wzdłuż tutaj tej ulicy, przez którą prowadzę wskaźnik myszki, czyli przez ulicę Czajkowskiego, tutaj mamy do czynienia z w zasadzie kontrolą sytuacji przez stronę ukraińską. Podobnie jest w przypadku ulicy Czajkowskiego i Jubilejnej, jeżeli chodzi o skrzyżowanie tych dwóch ulic. Tutaj Ukraińcy wykorzystują zabudowę wielopiętrową, póki ona jeszcze stoi, do tego, żeby trzymać Rosjan na dystans. Tutaj na mapie Deep State UA pokazano, że Rosjanom udało się zająć teren wzdłuż ulicy Hryhorija Skorowody. Pojawiły się jednak informacje strony ukraińskiej, konkretnie z jednego z kanałów Telegram, no, który zazwyczaj się nie mylił, że udało się stronie ukraińskiej przejąć kontrolę nad znaczną częścią tej szarej strefy, aż niemalże do ulicy Korsuńskiej, czyli tej, która jest tutaj jeszcze bardziej na południe od ulicy Czajkowskiego. Niewykluczone więc, że przy ulicy Skorowody udało się też Ukraińcom przeprowadzić pewną korektę. Najgorzej sytuacja strony ukraińskiej wygląda tutaj w północno-zachodniej części miasta. Tutaj linia frontu przechodzi przez ulicę Koszowego oraz Matrosowa. Rosjanie naciskają tutaj bardzo mocno, a także w centralnej części frontu od strony toru kolejowego, który widzimy tutaj. I tak jak kiedyś wspominałem, Rosjanie obecnie mają ułatwione zadanie, jeżeli chodzi o walki o Bachmut, gdyż po prostu Ukraińcy kontrolują już mniejszy teren i strona rosyjska może wykorzystać ogień swojej artylerii, który, jak już mówiłem, jest nie zawsze precyzyjny, do ostrzeliwania tej części kontrolowanej przez Ukraińców. Tutaj mają oni mniej po prostu roboty, większe szanse na to, żeby zadać jakieś straty drugiej stronie. Jeżeli jednak chodzi o ten trójkąt tutaj miejscowości Bohdaniwka, Chromowe i Iwaniwskie, no to tutaj bez zmian Ukraińcom udaje się w pełni kontrolować sytuację. Rosjanie próbują również nacierać w kierunku Orichowo-Wasyliwki i Minkiwki, ale te uderzenia kończą się niepowodzeniem. Tutaj jeszcze warto wspomnieć o tym, że Rosjanie osiągają pewne takie niewielkie, bo liczące tam dziesiątki metrów sukcesy w kierunku Awdijiwki. No tutaj udało im się na przykład przepchnąć troszeczkę dalej front na północ od Opytnego. Tutaj doniesienia o utracie tej wsi przez Rosjan no prawdopodobnie nie mają wiele wspólnego z prawdą. Rosjanie próbują również nacierać z Wodianego na Pierwomajskie i doprowadzić do podobnej sytuacji jak pod Awdijiwką i Bachmutem, czyli oskrzydlać tą miejscowość. Dlatego też starałem się zbliżyć jak najbliżej też do Newelskiego, pod którym ponieśli już bardzo duże straty, głównie dlatego, że aby zdobyć Newelskie, trzeba atakować przez otwarty teren. I tutaj sytuacja trochę przypominała rosyjskie natarcia spod Wuhłedaru. No i tutaj jeszcze warto wspomnieć o Marince. No tutaj sytuacja już od dłuższego czasu jest dla Ukraińców bardzo ciężka. Miasto przypomina miejscowość potraktowaną bombami atomowymi. No, trochę to przypomina krajobrazy z takich gier chociażby jak Fallout. W każdym razie Ukraińcy kontrolują z grubsza zachodnią część tej już zrujnowanej miejscowości. Także jeżeli chodzi o jakieś Większe starcia to w zasadzie tyle. Pozwolę sobie tylko jeszcze pokazać, jak wygląda ta sytuacja w rejonie Kreminnej. Tutaj właśnie, gdzie ten front stanął w miejscu, to jest właśnie ten teren. Las Serebriański na południowy zachód od Kreminnej, no i również tutaj ten teren pod Torskim Jampoliwką. I tutaj w zasadzie dużo się nie zmienia. Rosjanie, choć przeprowadzają czas od czasu jakieś ataki, to nie powodują one zmian na linii frontu. Jak już do nich dochodzi, to dopiero po bardzo, bardzo wielu, nawet nie dniach, a tygodniach walk.
Mhm. Kolejne, Marku, też wybuchy na Krymie i na terenie Federacji Rosyjskiej.
Tak, tutaj przede wszystkim głośny był w weekend ten atak na Zatokę Kozacką w Sewastopolu. Tutaj tylko dodam, że Zatoka Kozacka to jest miejsce, gdzie stacjonuje rosyjska flota czarnomorska. Tutaj pozwolę sobie pokazać, gdzie to jest dokładnie. To jest tutaj. Tutaj właśnie dokonano ataku dronem powietrznym, dronem kamikadze. Tutaj Rosjanie mieli swoje składy paliw, głównie ropy. No i te składy zostały stracone. No, ogień był potężny, doszło do pewnej paniki na razie wśród Rosjan, również wśród rosyjskiej ludności cywilnej. Ciężko na razie stwierdzić, jak wielka skala była tej paniki, ale okazało się, że na moście krymskim stworzył się korek. Korek ludzi, którzy chcieli wyjechać z półwyspu. No, trochę to przypominało tamtą sytuację, która miała miejsce w sierpniu, gdy doszło do ataku na lotnisko w Saki, czyli tutaj wtedy też mieliśmy do czynienia z ucieczką, głównie wtedy co prawda turystów rosyjskich, ale również i niektórych osób, które zadomowiły się na Krymie już lata temu, zaraz po aneksji półwyspu przez Rosjan w 2014 roku.
Jak to rozumieć? Co to oznacza?
Te ucieczki?
Mówię o nawet wybuchach. Rozumiem, że tutaj Rosjanie...
Znaczy, moim zdaniem tutaj mamy do czynienia z takim stopniowym przygotowywaniem gruntu pod ukraińskie działania, pod ukraińską ofensywę.
Mhm.
Oczywiście to tutaj mamy do czynienia z takim, można powiedzieć, rozmiękczaniem, osłabianiem przeciwnika poprzez uderzenia w logistykę, uderzenia w składy paliw. Chodzi o to, żeby ograniczyć na przyszłość przeciwnikowi możliwość jakichś manewrów, działań. I tutaj pamiętajmy, że takie akcje mają miejsce nie tylko na Krymie. One się tak naprawdę toczą tutaj od obwodu chersońskiego przez zaporowski, doniecki, te okupowane części. Wiemy też, że doszło w obwodzie briańskim, czyli tej części Rosji, do wykolejenia pociągu wiozącego paliwo. Także Ukraińcy tutaj bardzo mocno starają się przede wszystkim uderzyć w logistykę i osłabić te przyszłe możliwości rosyjskie w zakresie jakiejś odpowiedzi na ukraińskie działania. A niewykluczone też, że Ukraińcy starają się uprzedzić jakieś rosyjskie uderzenie, bo pamiętajmy, że Rosjanie mogą próbować jeszcze trochę pogmatwać plany ukraińskie poprzez jakieś uderzenie. Ono może być nawet karkołomne, samobójcze, no ale nie zmienia to faktu, że Rosjanie mogą podjąć się pewnego ryzyka, mając nadzieję na to, że pomieszają troszeczkę w planach ukraińskich. Tutaj też widzimy nasilenie rosyjskich ataków rakietowych, przy czym zauważmy jedną rzecz, one przeważnie koncentrują się bardziej znowu na ludności cywilnej, na obiektach cywilnych, a nie wojskowych czy przemysłowych. Dopiero dzisiejszej nocy faktycznie Rosjanie zaatakowali jeden z takich obiektów przemysłowych, które Ukraińcy mogą wykorzystywać do celów militarnych. Chodzi o zakład chemiczny w Pawłohradzie, właśnie w tym mieście, w obwodzie dniepropetrowskim. Chodzi o to, że ten zakład i produkował paliwo do pocisków stosowanych w wieloprowadnicowych wyrzutniach rakietowych, takich chociażby jak Grad, Huragan, ale również ten zakład brał udział w produkowaniu bądź odnawianiu amunicji również do systemów przeciwlotniczych, takich jak S-300. Niemniej również na terenie tego zakładu znajdowało się również dużo paliw oraz amunicji, którą trzeba było utylizować. To jest też bardzo ważne. Na dziś chyba parę lat przed inwazją, nie pamiętam, czy był to rok 2019 czy 2020, zakład w Pawłohradzie miał bardzo ogromne problemy, jeżeli chodziło o pieniądze na utylizację i starej amunicji, ale przede wszystkim starych paliw, a pamiętajmy, że to są chemikalia, i obawiano się, że może to doprowadzić nawet do pewnych problemów ekologicznych. Tyle tego paliwa było i brakowało pieniędzy na jego utylizację. I wtedy już nowy rząd, no, że tak to ujmę, zielonych, ale zielonych nie pod kątem tego, że dbali o ekologię, tylko chodzi oczywiście o partię związaną z prezydentem Zełenskim, no zaczęli szukać po prostu pieniędzy, żeby ten zakład utrzymać i żeby pracował nadal, aby nie doszło tutaj do jakichś większych problemów. Także niewykluczone, że w wyniku tego ataku rakietowego, który miał miejsce tej nocy, prawdopodobnie zniszczono właśnie te paliwa i być może również amunicję, która miała być utylizowana. Oczywiście to jest moje przypuszczenie, ale mało prawdopodobne jest to, aby Ukraińcy przechowywali tam bardzo dużo różnych cennych materiałów na amunicję, którą można byłoby wykorzystać. Bardziej właśnie prawdopodobne jest to, że znaczna część tego, co eksplodowało, to były rzeczy przeznaczone do utylizacji. No ale nie można też wykluczyć, że utracono tam też i coś, co można było wykorzystać do walki.
Marku, dziękuję serdecznie za to podsumowanie. Dzisiaj również o logistyce. Kłaniam się nisko, do usłyszenia. Dobrego dla Państwa.
Ja również się kłaniam, życzę udanej majówki. Pozdrawiam serdecznie.